Tu sobie pan widzu wyhaczył, kurde, za siódemkę z hakiem. I przygnał mnie tu z innego auta oglądania, żeby coś spróbować poogarniać, ale co ja tu mogę? Dobra, a co tu mamy? Wyglądają na stare. 25 rok, teraz 2,5 stówy przebiegu. 25 rok, oliwa zmieniana. Mamy szósty rok. Przypominam. Dobra, mierzymy, sprawdzamy, odladzamy. Bo za ten pieniądz warto. 22 rok. Widzu uszarpał cenę 25 500. 22 rok. 4 kamerki. Panoramka. Bardzo ciekawa rzecz. Kontakt z małżonką pamięci. Kontakt z małżonką widzu utrzymuje non-stop i to jest fajne, że zakupy wspólne muszą być wspólne, nie będzie inaczej. O, oryginal. I całe w oryginalnym oczywiście lakierze. Tanich aut jest może 1000, może 1500 tysiąca przeróżnych tanich wozów. Każdy inny, a co jeden to piękniejszy. Berlingo a propos.
Aj. Cóż mu z tym okiem zrobili takiego? Faktycznie jakieś takie. Miał być tuning, a wyszło. A ty cholera. Ktoś pytał ostatnio. Nie chce mi się go odśnieżać, ale wiecie, o co chodzi. Na pewno jest tanio. Droższe Mokka. Czy Grandland. Szukam komuś Mokki. Szukam komuś Mokki. A to jest Crossland. Wszystko jakieś takie bliźniacze. Te przody przynajmniej. Jesteś! Coś było?
No, stoi, ale jest sprzedany akurat tu.
Które? Jakie autko?
No tu są piąta odpalone i jest sprzedany.
A widzisz. Jak nas uprzedzi, daj sobie szansę. Daj sobie szansę. One się jeszcze pojawią. Alik do pracy skromnie, ale z klasą. Alles gut?
Alles gut, alles gut bei dir, alles okay?
Danke, danke auch. Jest wpyta. Opel Mokka, idę patrzeć, bo stoi. Szukam komuś Mokki 23,4 rok, a tu jest 22 niestety. Nowy ryjek? No nowy. Samoparkująca. Pokażcie mi tu obrotomierz, nie widać. To jest wszystko elektroniką podszyte. Kamerowanie jest. Zapytam z ciekawości sprzedawcę. Samoparkownik. Kamera. 2,2 rok za stara, kurde. Ale jak ma dobry przebieg, cholera wie. Jeżeli oczywiście jest benzyną. Teraz się okaże.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.